Witam w poniedziałek dwudziestego dziewiątego sierpnia. Dzisiaj tylko krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów i wrześniowej serii kontraktów. Nic nowego, jeśli chodzi o WIG dwadzieścia, tutaj niezmiennie rozwija się ruch boczny poniżej eksponowanej przeze mnie wielokrotnie strefy tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa do tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem. Pierwszy pozytywny sygnał w obecnej sytuacji to powrót indeksu ponad wymieniony przedział cenowy, natomiast kluczową rolę w ujęciu krótkoterminowym powinien odegrać przedział oporu tysiąc osiemset cztery do tysiąc osiemset dziewięć wytyczony na bazie dwóch zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. Wychodzę z założenia, że dopiero pokonanie tej strefy świadczyłoby o zmianie nastawienia popytu, co mogłoby znaleźć odzwierciedlenie w postaci kontynuacji ruchu odreagowującego. Na razie negatywnie odczytuję fakt no, rozbudowywania się ruchu bocznego poniżej strefy tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt siedem. Na kontraktach podobnie. Dzisiaj w porannej fazie handlu nowe minimum cenowe i test, bezpośredni test strefy tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset siedemdziesiąt. Po chwili dość wyrazista reakcja ze strony popytu, no ale teraz ostatnie godziny widzimy, że zakres zmienności jest niewielki. No i z podobną sytuacją mamy tak naprawdę do czynienia w całym Eurolandzie. Jeśli chodzi o kontrakty, najbliższe opory techniczne, intradayowe, węzły podażowe, to tutaj niezmiennie kluczową rolę właśnie w ujęciu krótkoterminowym odgrywa, odgrywa węzeł tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli przełamana w zeszłym tygodniu stosunkowo istotna strefa wsparcia, która już po chwili zamieniła się w opór techniczny, a w tej chwili dokładnie w tym korytarzu wypadają liczne zniesienia wewnętrzne, między innymi dwadzieścia trzy i sześć, zniesienia wygenerowane na bazie pokazywanej podfali spadkowej. Więc siłą rzeczy tym pierwszym pozytywnym sygnałem w obecnej sytuacji byłby powrót kontraktów ponad poziom tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Sygnał negatywny korespondujący z zeszłotygodniowym wyłamaniem to przełamanie strefy tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć do tysiąc siedemset siedemdziesiąt, co prawdopodobnie doprowadziłoby do starcia w rejonie poprzedniego minimum cenowego. Indeks DAX, widzimy, że od kilku, od kilku dni ważną tutaj nieprzypadkową rolę odgrywa lokalna zapora popytowa, popytowa dziesięć tysięcy czterysta czterdzieści cztery do dziesięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt. Dzisiaj po raz kolejny doszło do przetestowania tej strefy, ale negatywnie odczytuję tą nieudaną próbę powrotu ponad naruszony nie tak dawno węzeł dziesięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt, dziesięć tysięcy sześćset piętnaście, ale nie otrzymujemy póki, póki co potwierdzenia w postaci właśnie przełamania testowanego cały czas wsparcia czterysta czterdzieści cztery czterysta sześćdziesiąt. Jeśli to by nastąpiło, w moim odczuciu na rynku niemieckim wzrosłoby prawdopodobieństwo rozwinięcia się spadkowej korekty. I podobnie za oceanem, dość burzliwy przebieg piątkowej sesji, wiadomo z jakiego powodu, ale cały czas jednak indeks S and P utrzymuje się ponad węzłem dwa tysiące sto trzydzieści siedem czterdzieści dwa. Wychodzę z założenia, o czym już wielokrotnie wspominałem, że dopiero nieudana obrona tej właśnie strefy wsparcia w kontekście no, tego punktu zwrotnego, który wypadł w pobliżu ważnego oporu dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące dwieście pięć, stałaby się czynnikiem wyzwalającym, wyzwalającym większą podaż za oceanem. Dziękuję bardzo.